WAWędka zaprasza na film.
Siemano. Jestem dzisiaj nad Wisłą, w dosyć popularnym miejscu w Warszawie. Chwilę porzucałem tutaj, kolega złapał spotkany nad wodą, którego oczywiście pozdrawiam. Złapał sandacza, którego <laughs> pomagałem mu, akurat ja przechodziłem, pomagałem mu podbierać. I teraz ja trafiłem też takiego pod 40, także rozmiarowo bez szału, ale przynajmniej coś tam stryknęło. Jeszcze chwilę porzucam, zobaczymy, może coś się będzie działo. Także zapraszam serdecznie na film, taki przedświąteczny, i do zobaczenia nad wodą standardowo. Pozdrawiam. Siedzi. Siedzi sandaczyk. Taki sandaczyk. Także korzystając z okazji, że jest okres przedświąteczny, chciałem wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia wesołych świąt. No i spełnienia marzeń, nie tylko tych wędkarskich. Pozdrawiam serdecznie, a sandacz wskakuje do wody. O, pyk.